Halo, witam! Sims 2 dzisiaj. I dzisiaj mamy specjalnego gościa w ogóle z okazji tego, że były święta i moja mama przyjechała.
Hello.
To hello, to moja mama pozdrawia, tak.
Pozdrawiam.
Moja mama przyjechała na święta i udało mi się namówić, żebyśmy porobiły głupoty w komputerze. Także moja mama będzie grać w Miłowie panem Donem Lothario, bo uznałam, że pan Don Lothario to jest pojedynczy sim i moja mama sobie, mam nadzieję, poradzi.
Ja mam też nadzieję, że sobie poradzę.
Masz nadzieję? Masz jakieś obawy?
Mam.
Jakie masz? <laughs>
Duże.
Zróbmy tak, przejdźmy może do pana Dona. Niech on się nam załaduje. Ja ci może opowiem, co to jest za pan, bo ogólnie to jest tak, że to jest otoczenie jakby startowe w tej grze, więc jakby każda rodzina tutaj ma różne historie.
Bardzo proszę.
I masz tutaj taki komunikat ładny. Życie uczuciowe Dona rozkwita. Może nadszedł czas, żeby zwrócił na siebie uwagę Niny Caliente. Złap za telefon i zaproś ją.
Boże.
Co prawda... <laughs> Co prawda nie wiem, czy będziesz chciała zaprosić Ninę.
Tak, chcę.
Będziesz chciała zaprosić Ninę.
Tak, chcę.
Dobrze, to zaraz zaprosimy Ninę. Ja ci opowiem w dużym skrócie. Pozwolę sobie przejąć na chwilę pałeczkę, żeby ci pokazać tego oto pięknego pana.
Przystojny.
Przystojny, nie? To jest pan Don Lothario.
Mhm.
On jest lekarzem. Natomiast przedstawić go na razie od tej dobrej strony. Pan Don Lothario jest lekarzem. Jest aktualnie stażystą, natomiast radzi sobie całkiem okej w swojej karierze. Z tej gorszej strony go przedstawiając, to ma zasyfione mieszkanie śmieciami.
Tak.
<laughs> Ogólnie.
O, nieładnie.
No nieładnie. A z tej jeszcze innej strony go przedstawiając, to ogólnie ma narzeczoną i trzy kochanki.
O Boże.
<laughs>
Jestem w szoku.
Także jakby daję ci pałeczkę, nastawię ci może ten jakby tak, żebyś nie musiała kręcić sobie monitorem, bo będzie ci łatwiej na pierwszy raz, żeby nie musieć nim kręcić, tylko zastanawiam się, z której strony będzie sensowniej. Może jakoś tak, bo będzie widać cały dom po prostu, nie będziesz musiała kręcić niczym.
Rozumiem.
Jak będziesz chciała coś, żebym przesunęła ekran czy coś, to ja ci przesunę, to się nie martw, nie będziemy niczym kręcić. Na górze ma łóżko, tu mamy niższe piętro, wyższe piętro, to na spokojnie. Natomiast na razie oddaję ci myszkę.
Rozumiem. I co ja mam zrobić z tym przystojniakiem?
Proszę bardzo. A co sobie życzysz? Jeżeli chcesz zaprosić panią Ninę, to tutaj masz telefon. Pan Don, widzę, włącza sobie radio. Ja włączyłam też dźwięk z gry, żeby się nie irytował, ale widzę, że Don świetnie się bawi i robi sobie imprezę aktualnie. Jeżeli chcesz kogoś zaprosić, to masz tutaj zadzwoń. O, tak.
Tak.
I wybierasz SIM. Musisz mu wtedy odklikać, że tańczy, żeby... O, on dał radę, przestał tańczyć. Tak, i on teraz dzwoni, wybiera sobie i wybierasz, kogo chcesz zaprosić. Masz dużo kochanek do wyboru.
Boże.
<laughs> Natomiast jeżeli mogę coś ci polecić, to Nina to jest ta ruda tutaj.
Tak.
To jest Nina, tak.
Tak.
Możesz...
A on ma żonę w ogóle?
Narzeczoną.
A która to jest narzeczona?
Ta w okularach, o tutaj.
A o ta w okularach.
Tak, Cassandra to jest jego narzeczona.
Mhm. A tych dwóch mężczyzn to przepraszam?
To ten tutaj to jest ojciec jego narzeczonej.
Tak.
Ten tutaj to jest przyjaciel jego narzeczonej. Tak.
Czyli najpierw zaczynamy od Niny.
Tak, to teraz musisz kliknąć OK, że chcesz ją zaprosić. Tu jest OK. Tak.
Mhm.
No i wybierasz, że zaproś. No i on tam teraz z nią gada, że ją zaprasza, sratatata, o, miło cię widzieć. I tak, i słyszeć, tak, a tutaj, że miło cię widzieć.
Słyszeć. Mhm.
I ona zaraz przyjdzie, przynajmniej mam nadzieję, że ona zaraz przyjdzie i trzeba będzie ją przywitać, jak ona przyjdzie. No Don, widzę, świetnie się bawi przy tym <laughs> radiu. No nie wiem, z której strony ona przyjdzie, ale z której z tych stron ona się pojawi na pewno. Don chce zdobyć uczucia Niny.
Idzie.
Wygląda na to, że ona zaczyna poddawać się jego urokowi. Może nadszedł czas na propozycję romantycznej kąpieli w dużej wannie. <laughs> Ten facepalm. Dobra, musisz ją przywitać. Możesz kliknąć na nią. Powitaj Sima Nina. I on jak ją przywita, to będzie miał więcej dostępnych opcji, no i oni też będą sami robić różne rzeczy ze sobą. No jak nie, na przykład nie będziesz wiedziała, co robić, to oni też będą wpadać sami na różne dziwne pomysły.
Rozumiem. Najlepiej niech wezmą się za sprzątanie.
<laughs> Znaczy jak chcesz, żeby posprzątał, to też możesz mu kazać sprzątać, nie?
Nie, no dobrze, na razie coś go masuje. A czemu na ulicy?
Nie, możesz wejść z nimi do domu.
No to...
Może to, żeby się narzeczona nie dowiedziała, która mieszka pewnie po drugiej stronie <laughs> ulicy.
Rozumiem.
Znając życie.
Jak ich zaprosić do domu?
Musisz kliknąć na podłogę, żeby on tam poszedł. Albo ona w pewnym momencie sama tam pójdzie. Jak chcesz z kim skasować coś, żeby robili, to po prostu klikasz na to i kasujesz jej. Rzucać piłką. I możesz kliknąć na przykład na podłogę, podejdź tutaj, on tam pójdzie. Ona w międzyczasie sama też się czymś zajmie, no bo nią nie możesz sterować, bo ona przyszła. Ona jest gościem. Nie można sterować gościem.
Rozumiem.
<laughs> I ona sobie idzie i widzę, że sama będzie coś robić z tobą. Tak.
O matko.
Z grubej rury widzę, lecimy tutaj. Don jest lekarzem, naprawiaczem serc, jak widzisz.
A.
<laughs> Bardzo ekspresywny z niego chłopak.
No ona też widzę.
Rude, szalone. <laughs>
To nie wiem, przeszkadzać im, czy...
A jak chcesz, możesz na nią kliknąć, zobaczyć, jakie masz dostępne opcje w ogóle. Tak, ona widzę, sama <laughs> się wzięła. Patrz, jaka dobra kobieta, sama się wzięła za sprzątanie.
No tak.
Możesz kliknąć na nią, zobaczyć, jakie masz opcje na przykład. Możesz różne rzeczy z nią robić. Możesz z nią potańczyć, możesz ją pocałować, objąć, porozmawiać. Ona tak widzę mocno się tym sprzątaniem zajęła.
Wypędź?
Tak, możesz ją wypędzić.
O matko, nie, sprząta, niech zostanie.
<laughs>
Może niech sobie potańczą razem.
O, on wstanie od kompa zaraz, jak prawdziwy mężczyzna, zaprosił do tańca.
No akurat mają tam mało miejsca.
No tak w takim kąciku.
Tak, no niekomfortowo.
<laughs> A co ona robi? Aha, idzie dalej śmieci wynosić. <laughs> Nie wierzę po prostu.
A nie, ona czyta w moich myślach.
Jaka przejęta jest po prostu. Już ją polubiłaś, nie? Od samego startu ją polubiłaś.
Tak, tak.
Don poszedł się zająć sobą w toalecie przy okazji.
Dobra, to nie przeszkadzajmy mu. To jest takie miejsce, gdzie niech zostanie.
Tak, to załatwi swoje i w ogóle.
Tak.
I Nina, widzę, ma jakiś plan. O, tu telewizja jakaś. Co by chciała Nina robić? Nina sama siada przed telewizor. Masz dużo opcji ogólnie. Pytanie, co byś chciała zrobić?
Gdzie?
Czy byś chciała na przykład, wiesz, zaprosić drugą kobietę? Czy byś chciała coś z Niną robić?
Nie, bo będzie się wtedy działo.
To za duży tłum będzie dla ciebie.
Tak.
Możesz na przykład też poklikać na nią, zobaczyć, co tam jeszcze.
Schlebiaj. Nie wiem, na czym.
Podziwiaj albo pomasuj.
Schlebiaj.
No tak, schlebiaj, 3 kropek i wybierasz schlebiaj, podziwiaj albo schlebiaj, pomasuj.
A, podziwiaj. Aha.
Nie wiem, na ile chcesz iść w romans z nią, a na ile chcesz koleżeńsko z nią bardziej, bo jakby Don jest bardziej za romansem, a nie wiem, jak ty jesteś za romansem. Czy chcesz iść robić szalone rzeczy, czy nie?
Jak bardzo szalone?
Bardzo szalone.
O ma, czyli kąpiel w wannie?
<laughs> Na przykład z bąbelkami.
Z bąbelkami? Idziemy w to.
W takim razie, ja mogę klawiszami? Jezu, mogę, dobrze, patrz. O, tu masz dużą wannę, możesz sobie na nią kliknąć. Możesz kliknąć na nią, patrz, kliknij. Możesz kliknąć wejść.
Wejdź.
I on sobie idzie na górę do tej wanny.
A ona?
Jak tam wejdzie, to będzie można ją zaprosić.
Rozumiem.
Tak, chyba że sama do tego czasu przyjdzie, ale on na razie idzie tutaj ładnie do swojej wanny, jacuzzi. I patrz, jak wskakuje.
No właśnie.
O, proszę bardzo. Jak idealnie.
O, ja mu zazdroszczę.
Ja też pozazdroszczę. O, możesz kliknąć na nią i powinna być opcja zaproś gdzieś kiedyś. I ona jak skończy wąchać stokrotki przed twoim śmietnikiem, to mam nadzieję, że przyjdzie. Tak.
Myślałam, że psa udaje.
To też im się czasem <laughs> zdarza.
Posłuchaj, i teraz tak, mamy jeszcze tu miejsce, może trochę by namieszać?
Mhm. Jak chcesz, to pewnie. Chcesz zadzwonić po jakieś piękne panie?
No tak, no tak.
No tak.
Najlepiej po narzeczoną.
<laughs> To trzeba by pójść do telefonu i ją zaprosić przy telefonie, chyba że chcesz, żebym ja to zrobiła szybko, bezboleśnie.
Szybko, bezboleśnie.
To daj mi myszkę na chwilę. Ja użyję moich pięknych modów, które mam. To znaczy ja ją po prostu przywołam tu chamsko, żeby ona się pojawiła. <laughs> Oto twoja narzeczona.
No, taka intelektualistka.
Tak, to się zgodzę. Ona w ogóle jest intelektualistką, plus pochodzi z bardzo bogatej rodziny.
Ma przerąbane, narzeczony.
To prawda, bo ten narzeczony próbował też bałamucić jej matkę, natomiast nie udało mu się, a matka zaginęła. <laughs>
Boże.
<laughs> Taka jest historia.
Brzmi.
Tak, i ona już jest chyba tak, ona już jest chyba powitana. Proszę.
No i co się będzie działo, jak przyjdzie?
Nie wiem, zobaczymy tak naprawdę. Jak chcesz, to można na nią kliknąć i ją zaprosić. Nie wiem, czy chcesz ją zapraszać. Tak, ona poszła tańczyć aktualnie.
Nie, niech idzie.
Nie chcesz jej zapraszać. Chcesz, żeby on...
Chce Tak.
A chcesz ją zaprosić. To kliknij na nią i zaproś. No jestem ciekawa, co z tego wyjdzie, powiem ci. Ja mam co prawda moda, że chyba Nina nie powinna być obrażona na Kassandrę, ale nie umiem ci powiedzieć, co będzie z Kassandrą.
Aha. No, zobaczmy.
No bo ona jest no, narzeczoną jednak, nie? Tak, i ona przychodzi teraz do nich. One mają w ogóle taki sam strój kąpielowy. I teraz w ogóle jakbyś kliknął na którąś z nich, to masz dostępne opcje, które są takie tylko w wannie, powiedzmy. O tak, obejmij, ochlap, jak obejmiesz, to będziesz miała jeszcze więcej innych opcji.
Przepędź, ale kogo?
No, Kassandrę. Nie wiem, czy dopiero ją zaprosiłaś, to nie wiem, czy chcesz ją przepędzać.
Nie, no właśnie, nie. A co to jest aktywuj Sima?
To jest z moda, tego udajesz, że tego nie ma.
To nie.
Metamorfozy też udajesz, że nie ma. O, Nina ci ucieka, słuchaj. Nina zostawia was samych, to możesz ją objąć na przykład teraz. Obejmij mnie. Donie, obejmij mnie, kochanie.
<laughs> No ale coś się ociąga.
<laughs> Nie no, patrz, jak ładnie ją objął. Zobacz, jak ją tuli tutaj. Jak tam masu masu po ramionku robi. Tak, jak na nią teraz klikniesz, to będziesz mieć więcej dodatkowych opcji, jak na przykład pocałuj, masuj, czule, gorąco, Barbara, różne rzeczy.
A. Cmoknij.
Czyli tak zaczynasz delikatnie, patrz, jak się ściemniło klimatycznie. No możesz sobie potestować dalej, jak wyglądają te opcje. Sobie ładnie kliknij, tylko na nią, nie na niego. Nie, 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 bo ty na niego kliknąłeś. A, bo on jest głodny, głupek.
Nie.
Dobrze, to ja to załatwię.
I tyle szczułości.
<laughs> Nie, Motherlode, nie ten kod wpisałam, czekaj. Ja wpiszę ci kod, żebyś się potrzebami pana Dona nie musiała zajmować, bo on jest głodny i dlatego wstaje. Panie Donie, przyłącz się do pięknej wanny, do pięknej pani. Halo, panie Donie. No, dziękuję. I proszę ją.
Ale pieniądze to co?
Temat rozmowy. No nie!
Rozumiem.
Kassandra.
Teraz ona jest głodna?
Kassandra! Mordo, czekaj, bo ja tu będę ci od 300 razy obracać kamerę. O, i teraz można obejmij i na przykład możemy im kazać, o nie wiem, czule. O, więcej czułości. O, tak.
No zobaczymy, jak długo to będzie trwało.
No jak ty nie będziesz robić interakcji, to wcale. <laughs> Tak ci powiem. Że ty jakby musisz na nią klikać i wybierać, co on ma z nią robić tutaj romantycznego.
Aha.
Nie na niego.
A, zabawiaj.
No na niego klika.
No niech, no dobrze, niech on ją zabawia.
Nie, no nie! Ale to on wyjdzie z wanny i zacznie rapować. <laughs> Chyba że chcesz zobaczyć, jak on to robi.
Nie, to trzeba na nią, tak?
Tak, trzeba na nią. Barabara, pocałuj, masuj. Rozumiem.
Brzmi to tak.
Interesująco mówisz.
Znaczy, nie wiem, czy interesuje.
Oh, Plafamon. Jiba.
Tak, to jest gra dla dzieci, mamo.
Bidaba.
Boże.
<laughs>
A te fajerwerki, przepraszam?
No było z fajerwerkami, co ja mam ci <laughs> powiedzieć.
Rozumiem.
Jakie są twoje wrażenia na ten moment?
No jestem pod wrażeniem.
Bo jesteś taka bardzo... Jesteś taka mało ekspresywna. <laughs> Dlatego się tak zastanawiam.
Jestem w szoku, co te dzieci robią.
To jest gra chyba, o Jezu, żeby ci nie przekręcić. Ja nie wiem, od jakiego wieku to jest gra, czy od 12, czy od 16, ale ta gra jest stara i jakby jak widzisz, jest bardzo dopracowana, więc jakby wydaje mi się, że wytrzymałość mediów, czy czegokolwiek innego, czy dzieci, cokolwiek, była inna, ale mam wrażenie też, że świadomość rodziców chyba też była inna.
Ja też nie... Czy ty grałaś od... jak byłaś mała w to?
Powiem ci więcej, że jeżeli mam ci się do czegoś przyznać, to ja nie umiem, bo te cutscenki da się wyłączyć. I to jest normalna później animacja taka, że krzyczą uhu, hu, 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 hu i tyle, nie?
Mhm.
Ale jakby ta cutscenka, którą widziałaś teraz, ja za dziecka nie umiałam tego wyłączyć. I wydaje mi się, że bardzo dużo ludzi miało ten strach, że akurat rodzic wejdzie, kiedy będzie ta cutscenka. Przez dwie godziny grasz normalnie. Normalnie jak normalny człowiek. I potem jest ta cutscenka i akurat <laughs> rodzic podczas tych 2 godzin wchodzi w trakcie, kiedy masz tę cutscenkę i nie wytłumaczysz się już później.
Nie, no posłuchaj, teraz bym chyba miała większą kontrolę.
Większą świadomość chyba też.
Tak, świadomość i kontrolę chyba.
Wiesz, no to zwykła animacja tak naprawdę, natomiast pytanie, ile dziecko miało, jak grało, nie?
No tak.
Także to jest pan Don Lothario, który ma swoje narzeczone i kochanki, jak widzisz. O, możesz ją też pomasować na przykład.
No wiesz, ja nie wiem, czy to jest masuj. Ja nie wiem, czy to jest gra dla dzieci w takim bądź razie, skoro jest narzeczona czy kochanki.
Wiesz co, bo ja mam tu płyty na wierzchu, nawet zobaczę. O, patrz. 12+ na tej płycie jest ładnie napisane.
No widzę.
Jeżeli chcesz robić coś innego z nią na przykład, to możesz wyjść z wanny i ją jakby zawołać, żeby wyszła. Albo po prostu jak wyjdziesz z wanny, to będziesz mieć inne opcje. Na razie masz opcje same takie wannowe.
Wannowe, właśnie widzę.
To musisz kliknąć gdzieś poza wannę, żeby wyjść na przykład, albo anulować mu tę interakcję z wanną. O, anulujesz mu to, to on wyjdzie wtedy z tej wanny.
A głodny był. To...
Ale już nie jest, dzięki mnie.
No ale już teraz powinien być po tym bardziej głodny.
Jak chcesz, to możesz go wysłać na dół, żeby zrobił sobie kanapkę. Albo ją zawołać na przykład, żeby też wyszła z tej wanny. Chociaż ona i tak będzie lgnęła do środka. To co, idziemy robić kanapki?
No chyba tak.
Tu jest lodówka.
Nie, zjedz przekąskę, to będzie gotowo.
Chipsy, sok, ciasteczka.
Ciasteczka.
Ja ci trochę przyspieszę, żeby szybciej szedł. O, proszę bardzo. I będzie sobie chipsy szamał.
I co on ma?
Chipsy sobie je.
Chipsy.
Tak.
Oj, niezdrowo, oj, niezdrowo. Lekarz i chipsy.
Ajajaj.
Lekarz i chipsy.
Ajajaj. A coś mu dać do picia. A to prosiak.
<laughs> Nie, oni jak jedzą, to nie piją, jak piją, to nie jedzą, także nie przejmuj się tym. Masz telewizor, masz prysznic, możesz zadzwonić po inną kobietę. Chociaż jest pierwsza w nocy, więc nie wiem, czy ona przyjdzie o takiej chorej godzinie. Raczej wątpię.
Nie, trzeba coś z tym zrobić, bo beka brzydko, brzydko.
Denerwuje cię to, że beka.
Zadzwoń.
Sim. Albo zaproś na randkę, też możesz. O, i teraz musisz wybrać kogo.
Nina była.
Jest...
Kasia?
Tak, Kasia Langerak, to jest pani, która jest sprzątaczką ogólnie. On teraz ją pyta, czy się umówi z nimi w ogóle. Jak chcesz albo do domu ją wziąć, albo na parcelę publiczną.
Parcela publiczna.
To zaraz przyjedzie.
Jedna jest w domu, więc no teraz trzeba iść na parcelę.
No <laughs> trzeba wyjść. To czekamy na taksówkę, aż ona przyjedzie. To w międzyczasie on czeka na swoją narzeczoną w międzyczasie, żeby zrobić powtórkę z rozrywki.
Co on robi?
Twoja mina jest bardzo <laughs> interesująca.
Już się zdążył rozebrać?
Tak, już się zdążył rozebrać. No miał tylko gacie na sobie, daj spokój. <laughs> Gdzie chcesz jechać? Do parku?
Tak.
To jedziemy do parku. Zostaw tę kobietę. Patrz, tu jest ładna taksówka, panie drogi. Do widzenia, Kassandra. Było miło, zostań w domu.
A gdzie ona wychodzi w stroju kąpielowym?
Nie, my jedziemy w delegację. Ona chce się pożegnać z nami i tak. Tak jest już strasznie późno. Ona i tak poszła do domu, ale my idziemy na parcelę publiczną.
Rozumiem. Posłuchaj, on ma duże potrzeby, że tak powiem.
Tak, ale ma też duże możliwości, <laughs> jak widzisz. I teraz pokażę ci, jak działa randka, skoro ją zaprosiłaś na randkę.
Tak.
Randka działa tak. Tu masz pragnienia Kasi, co ona by chciała robić. Tu masz pragnienia Dona.
Mhm.
Jak na to najedziesz, to masz na przykład, że Kasia i ja rozmawiamy. No i ona też ma.
Mhm.
Don i ja rozmawiamy. I to jest taki licznik, jak dobrze ci idzie. Czyli jak klikniemy sobie rozmawiaj i wybierzemy cokolwiek, to jedno i drugie, patrz, mówiłam, że ona jest pokojówką.
Aha.
<laughs> Jedno i drugie będzie zadowolone, że spełniasz im te pragnienia tutaj.
Ona nie widać, żeby była zadowolona.
No nie, ale wiesz, spełniasz im to.
Ziewa.
Na przykład ona by chciała, żeby Don mnie łaskocze, więc wybierasz na przykład baw się, łaskotki. Albo robisz jakieś inne głupoty, jak chcesz, bo to możesz robić co chcesz tak naprawdę na tej randce. Aby im dobrze szło, rozmowa i będzie fajnie. Możesz im też zakolejkować dużo opcji tam jakby, bo tam jest całą kolejkę można zrobić.
Aha.
Więc tak górnolotnie go traktujesz. Żadne jakieś tam buzi, przytul, flirtuj, srat tata. To nie rozmawiaj, schlebiaj. Jak idzie za nią, Boże.
Dobrze się nie pomylił z tą drugą.
<laughs> On byłby zdolny do tego, mam wrażenie. Nie mogę z tego chodu, jak on idzie taki Alvaro.
Boże, macho.
Czekaj, bo muszę ci zmienić ten daszek, bo przez to, że tam budynek ma dach. O, a właśnie, że przez to, że tam jest budynek, to nie będziemy...
To nie widać.
Tak, ale ja to ogarnę. I o, tu jest jakaś... W ogóle strasznie dużo ludzi się zebrało tutaj.
No bardzo. A ktoś ich zaprosił?
No to jest parcela publiczna, mieli prawo przyjść do parku. To jest jedna z moich ulubionych interakcji w tej grze w ogóle, także zaraz zobaczysz dlaczego. Jest niesamowita.
O Jezu, kochany. A czy ona nie może tak samo jemu?
Może, ale jak widać woli jakieś szachy, czy zagadać kogoś tam. O, czekaj, nie ruszaj się. Nie klikaj nic. To, co się teraz wydarzyło, przyleciała wiedźma. Dlaczego wiem o tym, że przyleciała wiedźma? O, już się odcięła gra. Zawsze jak przylatuje wiedźma, to gra się przycina. <laughs> I po prostu trzeba dać jej być trochę przyciętą. Ale już się odcięło wszystko jak najbardziej.
A gdzie on idzie?
Do toalety. Ona chyba zresztą też, z tego co widzę.
Znaczy musimy teraz przeczekać ten moment.
Nie no, możesz im zakolejkować interakcję. Na przykład jak on kończy, to możesz dać mu, że ma podejść tutaj. Jak ona wyjdzie, to możesz dać zawołaj, ona w międzyczasie przyjdzie. Ja już mam wprawę, nie?
Rozumiem.
Ale pokażę ci, jak ona tu przyjdzie na przykład. Jakbym zatrzymała grę, to na przykład mogę jej zakolejkować, że pocałuj romantycznie, ale jednocześnie na przykład obejmij i tu się te interakcje pojawiają. I on na przykład zabawiaj dowcip, jakoś, nie wiem, flirtuj i śpiewaj.
Aha.
No i oni na przykład, dzięki temu, że ja to zakolejkowałam, to nie będą mieli takiej pauzy między sobą, tylko będą wykonywać te wszystkie rzeczy, które im tam zakolejkowałam, tam po kolei, nie?
Aha. To już trzeba mieć wprawę, żeby nimi sterować w takim bądź razie.
Dlatego wybrałam ci jednego sima, <laughs> a nie całą rodzinę, no.
A nie kilka.
Bo tak pomyślałam, że całą rodziną to możesz sobie nie poradzić po prostu.
Nie całą rodziną to by wyginęli.
<laughs> Ja w sumie nie opowiadałam tej historii na kanale, ale ty mi wypominasz w sobie, że a pamiętasz jak wtedy, jak grałaś jako dziecko tą rodziną i cała rodzina się spaliła.
Dokładnie, <laughs> dokładnie tak.
I to było w ogóle, widzowie, słuchajcie, to była rodzina Otomana, żeby było śmieszniej, że jak macie tę rodzinę Otomana, która się składa z 6 simów, to ja do dzisiaj pamiętam, że tam był pożar. W trakcie tego pożaru wszyscy się spalili i ta babcia, ta Dora wyniosła najmniejsze dziecko na zewnątrz, wróciła do środka i też się spaliła.
Boże.
<laughs>
<laughs> Nie historia, horrorek z życia. A tu pragnienia.
Gorące pocałunki z 3 simami. No z 3.
Jak to z trzema? Ona chce z trzema, czy on chce?
Nie, to on chce z 3 różnymi osobami. No jest Alvaro kobieciarz.
Poznać.
Poznać kogoś nowego. No widzisz, już się zaczyna, że <laughs> chciałby kolejną. Tak jest, no. Tacy są mężczyźni, mama. No co im zrobić?
Boże, mam nadzieję, że nie wszyscy.
Nie, no wszyscy na pewno nie. Ogólnie to jest tak, że w tej grze masz różne aspiracje. Na przykład jak spojrzysz na Kasię, to ona ma pragnienie stworzenia rodziny. Więc jej jakby pragnienia oscylują wokół tego.
Mhm. Tak.
Don ma pragnienie romansowania.
Mhm.
Więc jego pragnienia będą oscylować wokół pragnienia romansowania. Ale masz tam różne rzeczy, na przykład pragnienie zdobywania wiedzy, pragnienie popularności. Jakby zależnie od tego, co jest twoim głównym jakby aspiracją, to tak się zachowujesz.
Mhm.
No Don jest typowym Alvaro i on naprawdę jest typowym Alvaro. <laughs> Jak widzisz. Co ja mam powiedzieć?
Ale co oni teraz będą grać w szachy?
Zależy, bo ona by chciała, żeby Don został jej pierwszym partnerem, więc pytanie, <laughs> czy mamy gdzie, że tak powiem. Jedyne, co mamy, to ławkę.
Na ławce? Pierwszy raz?
Na ławce w parku.
W parku, gdzie kręcą ci się tyle ludzi?
Jest taka piosenka z formacji nieżywych schabów, że się nazywa Ławka, <laughs> więc...
Tak.
Jest.
<laughs> Tak, łuchu sofa.
Jest.
Żyje moda do tego. Pokażę ci, jak pięknie to wygląda. Którą ławkę państwo wybieracie? Rozumiem, że tam jest jakaś... Aha, idą na ubocze na ławkę, rozumiem. Prawdopodobnie idą na jedną z tych ławek. Tak, idą na ławkę w parku tutaj. Na łonie natury. Ona poszła tam. Aha, ona nie ma jak, rozumiem. Widzisz, jaka mądra kobieta, nie ma jak.
Zaczął padać deszcz?
Tak, i zaczął padać deszcz.
Może go ostudzi trochę.
Tak. Chyba tak, bo zrezygnował, jak widzisz. <laughs> Czas upływa. Ale randka prawie marzeń, słuchaj. Jakby jeszcze ze sobą mogli poflirtować i się objąć. Przedstaw Simowi Dina? Dina jest na tej parceli? O, patrz, mamy randkę marzeń, wyobraź sobie.
Czyli?
Czyli najlepiej nam poszło ze wszystkich opcji. Możemy sobie zakończyć teraz tę randkę na przykład, żebyśmy mogli porobić coś innego. No, to jest dopiero zabawa! <laughs> Fantastyczne spotkanie, kochanie, ta randka była szczytem moich marzeń.
Nie rozumiem. Ona tak mówi.
Ona tak mówi. A my to w ogóle o 8 powinniśmy pojechać do pracy, a widzę, że nie pojechaliśmy, więc trudno.
To
No on jest tak zafascynowany kobietami, że on do pracy nie...
zapomniał o pracy.
Zapomniał o pracy, no.
O,
Co mu zrobisz? Nic mu nie zrobisz.
po premii.
Po premii. No, także wydaje mi się, że na tym zakończymy. Randka marzeń została wykonana. Bara bara zostało wwannowane razem z cutscenką. Moja mama przyciera sobie zdziwiona i zmęczona twarz. <laughs> Jesteś w szoku.
Jestem w szoku.
Właśnie, jakie są twoje uczucia?
Tak?
Jak ci się podobało?
No nie wiem, jak na pierwszy raz to trochę stresu, co z tymi simami robić, a to, co oni robią, to też trochę szokujące dla mnie. Matko, takie rzeczy?
Szokujące animacje.
No właśnie.
Ale te animacje są bardzo realistyczne są te animacje, powiem ci, takie niektóre aż do przesady.
Nie spodziewałam się. Ja myślałam, że oni się bawią w piasku.
<laughs> Nie, nie, to jest symulator życia. Wiesz, w życiu się dzieci rodzą, więc...
No i bawią się w piasku, w piaskownicy. A tu takie rzeczy?
Ale to nie jest...
Chyba oni dorośli.
Ale wiesz, to nie jest dziecko, to jest dorosły człowiek. To jest lekarz, mama. <laughs> To jest lekarz.
Rozumiem. No to lepiej, żeby się nie bawił w piaskownicy. Nie, no zgadza się.
Znaczy, ale generalnie pozytywnie mówisz. Całkiem ci się podobało.
Tak, jestem pod wrażeniem.
To się cieszę.
Także dziękuję bardzo.
Ja również bardzo dziękuję. I halo żegnam. I widzimy się w następnych odcinkach.
Pa.
Pa!